Dobra, szukamy gier.
No.
Idealnie się zaczęło. Dead Race. Co się stało?
Stara gra.
Survivalista.
Pamiętasz ją?
Widzowie, witam w nowym filmie. Wiem, długo mnie strasznie nie było. Chodzi mi, że to długo strasznie nie nagrywałem. Aż ponad...
Chodź.
Poczekaj. Aż ponad 3 tygodnie.
Lub odjadę od ciebie.
To było wtedy, kiedy nagrywaliśmy to.
Chodź szybko.
Dobra. Już, już, już idę. Już, już, już. Weź poczekaj. Mam cały dzień.
Chodź.
Gramy w Dead Race'y. Zostawcie subika i lajka. Kto jest dzisiaj ze mną?
Ja.
Tak, ty. Powiedz po imieniu. A. Zacięło jeszcze raz.
La.
Znowu zacięło. No nie. O, już jestem. Idzie, dobra, idę. To ma hak? Tom Hack.
Idę kupić bandaże, ty kup to coś innego.
Trochę dawno w to nie graliśmy.
Wiem, ja bandaże kupię.
Ej, bieg dodali, bieg dodali. <gasps> Jakaś beczka z prochami. Co to ma być? Dodam to do naszego... Co się stało? Ej, mam jakąś rzecz dziwną do piorunów.
Kupiłam dwa bandaże.
To coś.
O.
O, włócz... Kusza?
Ile kosztuje?
Ale co? Włócznia? Nie wiem. Zobacz.
Pierwszo kup tamto.
O!
25.
Jaka tania. Ale mamy Toma Haka. Tom Hack.
To wracamy. Ok, ty kierujesz.
Mhm. Chcę biegać, nie chcę biegać.
Co?
Nie chcę biegać. Co się z tymi kartkami stało?
Co ty z tymi kartkami robisz?
Jedzemy.
Co ty spaliłeś?
Jesteś na pogładzie.
Nie jest.
Jesteś. Jedziemy tu. Jednorożec.
Gdzie?
Nie ma.
<laughs>
Dobra, jedziemy. Tom Heck. O, nie widziałem tego. Idziemy!
Jak się uderza?
Pasztet. Siema.
Oni ze ściany mogą. Au! Mega mało życia mam.
Masz. Jak? Ej, co to? Wybuchowy. Wywalaj stąd. Wywalaj. Ej, tu jest jakiś ten. Wyrzutnia rakiet w butelce. Co? Biorę to. No co się stało? Ej!
Nie.
Nie zepsułaś to! Nie!
To nie ja.
Może nie. Mam! Udało się.
Poczekaj. Tylko wezmę ich do ognicha.
Weź te wszystkie rzeczy, co można spalić w razie W. Ej, dało się wtedy biegać, czy nie?
Nie wiem. Chyba nie. Nie, nie było.
Wyrzuciłem rakiety. Przez przypadek.
Nie!
Idziemy.
Nie!
Nic tu się nie wydarzyło.
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się!
Ej, waza spadła. A, nie! Weź ich spal.
Nie! Spadli! Au! Strzelenia!
Ucieczka. Ej, na razie... Na razie nic nie zarobiliśmy, jest problem. No trochę masz mało życia tego, ale okej. O, bandyci. Tam, hen, hen daleko. Ile tych bandytów tam jest? Dobra, idziemy na bandytów.
Nie wiem. Nie, ja nie idę, mam mało życia.
Dobra, to zostań. Ja jestem odważny. Nie, tylko jeden, Stefan.
Stefan.
A masz. Ha.
Ej, mam kumalala. Ej, co to ma być? Dobra, podnieś. O, mam rewolwer. Co to jest?
Rewolwer? To ty mówisz, że trzy gry mają pistolety i się nazywają tak samo?
O, bandaż. Mam bandaż.
Dasz mi.
Czemu ja... Mam rewolwer. Rewolwer.
Ale że co?
Amunicję do rewolwera. Kolejny rewolwer. Mam pistolet mechaniczny.
Daj mi.
Co? Co tu się dzieje? O nie. Przyda się na później. Idę.
Ok, ja nic nie widzę.
Biegnę. Już nie biegnę.
Mamy niezbyt dużo paliwa.
Wiem. Nasz cel przejść to. Nie. Jedziemy. Jedziemy. Jedź. Czekaj. Czekaj. Jedź. Jedziemy. Ucieczka.
<laughs>
O! Musimy przejechać 80 tysięcy. O, domek. Poczekamy tu.
O?
Kiedy ten dzień się skończy? To noc.
<laughs>
Dzień.
Powiedziałeś.
Drugiego dziennika. O, trzecia.
Już?
Mów godzinę, jaka jest.
Zatrzymaj się. Ja nie wiem, gdzie się sprawdza. Trzecia AM.
Dobrze, mów.
Czwarta AM.
Czwarta! Zaraz będzie dzień. Możemy zejść z pociągu.
Au!
Nie. Żegnaj. Głupie. Piąta!
Piąta.
Robi się jaśniej. Robi się raźniej i jaśniej i raźniej.
Mam.
A coś się nie robi jaśniej. Wypadł z naszego dachu.
Idziemy.
Dalej piątka.
Chodź tu. O, żegnaj. No kolejna amunicja.
Daj mi coś w końcu.
Dobra. Pancerz wziąłem.
Że pójdziemy razem
Shotgunek. Idziemy.
Ty mi w końcu coś dasz?
Nie mam, mam olej z węża, rewolwer, opaskę, banjo i tomahawk.
Pani nie pamiętam nazwiska, ona przez Jak pani nazywa?
O!
Nie, nie bardzo. Dobrze, że pani oficer
O! Widzę budynek.
O! No domek!
O, widzę miasto.
O nie, nie miasto.
Tak.
Ale ty idziesz do tego miasta, ja nie idę.
Co? Czemu ja tylko?
Ale szybki jest! Pomóż mi!
Bity. Jej. Udało się. Z łopaty. Nie ma. A! Trzy randomowe gry. Ile mam amunicji?
Mam mało życia. Zero.
72. Co to było?
Sorry.
Dobra, jedziemy do miasta.
Poczekaj! Ej, ja nie chcę się zabić.
Jedziemy, zdążysz. Zdążysz dojść. Idź z buta. A gdzie? A, no tak.
Ej, domek!
To idź do tego domku, ja pójdę do miasta.
Nie, mam za mało. Obiecuję, jak umarniesz.
A miałem bandaż.
Ty żyjesz? Mamy bandaż.
To uratuj mnie. Weź te zombiaki odciągnij ode mnie.
A co ty nie żyjesz?
Tak.
Jak możesz? Wiesz co, ja umarnę, jak spróbuję cię uratować.
No co ty? Zabezpieczyłaś mnie. No co ty?
Może inną grę.
Inna gra. Steal a Brainrot. Steal a Brainrot.
W moim serwerze.
Tak, bo mój nie jest aktywny. Pamiętam, jak pierwszy raz grałem w Steal a Brainrot. W sumie graliśmy. Grasz czy nie? Tu. Już. Karkier.
Ej, pokaż im twoją bazę i moją.
Mogę.
Pierwszą.
No oczywiście, że pokażę najpierw moją.
Ale otwórz mi twoją bazę, bo ja też chcę zobaczyć.
Poczekaj no, poczekaj 10 sekund. Zaczniemy od dołu.
Ale...
3, 2, 1. No co?
<laughs>
Co?
Patrzę.
Pierwszy jest...
Ja?
No dobra, tak wam powiem. I udało mi i tobie się zdobyć Los Mateos. Nie.
Nie! Tak.
Tremos Tuzo. Karkier, kor, kar, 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 kor, kor, kor. Mateo Brainrot Rainbow. Karkier, kor.
Ej, żyrafa czerwona.
O! Girafa Celestre. Nie mam miejsca. Dobra, trudno. Tu mam takie, tu takie. Przechodzimy na wyższe piętro. Ma dwie zwykłe lawaki, jeden tigro coś tam, coś tam, jedna tripi tropi tropa tripa, jedna tipi topi taco, dwa Mateo w sumie, bo tam jeden jest, jeden na dole, Tupicione Macchina, Statutino Libertino
I na górze.
i na...
Urubini Lewandowskini. To jest Urubini Flamenguini, ale ja mówię Urubini Lewandowskini, bo ma dziewiątkę. A. Wziąłeś ten giraf.
O, teraz moja baza.
Teraz baza koleżanki. Boże, Laury. Ile?
Normalnie.
3, 5 lawak. 5 lawak.
Tak.
Jedna jest zwykła, jedna z gumą balonową i fajerwerkami. Druga z jakimś, trzecia z jakimś pyłem. Potem lawa, no, dwie lawy, jedna tako i fajerwerki. Jedna Las Vaquitas Saturnitas Najan. Karkier, 4 karkier karkurkury. Idziemy na górę. O, jeden Los Orcalitos. Jeden Gatatino, coś tam, coś tam. Też ma Los Mateos. O, jednak więcej lawak masz. 7. I 3 Chimpanzini Spiderini. Ja mam 2. I na górze Mateo. No. No i co to by więcej pokazywać? No nic. No.
Co?
Ale tu mamy takie rzeczy, tu te. No i co my tu będziemy robić?
Nie wiem.
Pokazywać po prostu brainroty. Już to zrobiliśmy, więc chyba przechodzimy do innej gry, czy nie?
No chyba tak.
Okej, przechodzimy do następnej gry. No dobra. Chwilę sobie pogramy w... Jak to się nazywa? Bully Brainrot. Rebirth stary. Tam. Rebirth 4 ma... Matylda? W sumie... Coś idzie? Nie. W sumie my już będziemy kończyć. Zostawcie subika i lajka. A ja was żegnam. Pa, pa.